Cześć, tu Lunka LPS. Dzisiaj chciałabym Wam przekazać pracę na konkurs ThrStarLPS. Wiem, że bardzo późno ją daję, ale proszę, przyjmij moją pracę. Bo dowiedziałam się dopiero dzisiaj o tej konkursie, a dzisiaj jest 30 czerwca. Więc przepraszam, że tak późno, ale dobrze, czekajcie. Wezmę karteczkę. To jest moja praca. Tutaj pisze Luna, tutaj pisze, tutaj pisze Luna. Tak. Tu jest jej rysunek i tutaj pisze konkurs ThrStarLPS. I to jest ten zeszyt. Tylko bez kokardki. To na tyle. Lunka LPS mówi wam cześć. Cześć!